Nasz program wspiera firma autoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N. Oraz firma Prodig Tech, produkująca mierniki lakieru. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik, w którym sprawdzimy przed zakupem auto używane. Dzisiaj będzie to Peugeot pięćset osiem. Jeszcze pięć siedem lat temu tych Peugeotów, co prawda pierwszej generacji, dzisiaj sprawdzimy drugą generację, oglądaliśmy ich całą masę. E, najczęściej z dwulitrowym silnikiem diesla, bardzo często ze skrzynią automatyczną. Kilkanaście, raczej kilkadziesiąt sztuk rocznie. Tak na dobrą sprawę nie byłoby, nie było tygodnia, byśmy do jakiegoś egzemplarza nie jechali. Ultra popularny samochód i nie da się już tego niestety powiedzieć o drugiej generacji, ale o tym wszystkim opowiem Państwu w drugiej części programu. Teraz zaproszę Państwa na promocję przygotowaną wspólnie z firmą Prodig Tech. Chodzi o te mierniki w obudowie pistoletowej, bardzo często przez nas, e, używane. Są to mierniki z funkcją wykrywania ocynku i jest na nie super cena trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Link do oferty przygotowanej przez Prodig Tech znajdą Państwo w opisie filmu. I zapraszam na naszą tablicę ogłoszeń. A zaczynamy od B M W X pięć, od naszego widza i patrona jednocześnie. Auto jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jest to wersja X-Drive czterdzieści D, więc oprócz napędu na cztery koła, oczywiste, pod maską pracuje trzylitrowy, sześciocylindrowy silnik diesla, trzysta czterdzieści koni. Auto jest bezwypadkowe, bezkolizyjne, od nowości w jednych rękach i z pakietem serwisowym i na gwarancji do sierpnia tego roku. Przebieg to sto jeden tysięcy kilometrów. Na lakierze jest ceramika, wnętrze nie nosi śladów eksploatacji, a z dodatków mamy między innymi pakiet M, trzydzieści sześć tysięcy kosztował, oraz reflektory laserowe. Cena to dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. I jeszcze jedno ogłoszenie. Opel Meriva drugiej generacji, czyli tej z drzwiami pod prąd z tyłu. dwa tysiące szesnasty rok, silnik jeden cztery benzyna z turbo pod maską, sto czterdzieści koni, przebieg to dwieście dwadzieścia tysięcy kilometrów, a cena to dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. I oczywiście szybko przypomnę, że jeżeli chcieliby Państwo podpromować swoje ogłoszenie w naszym programie, zapraszamy do kontaktu magazyn kropka moto małpa gmail kropka com. Wszystko wytłumaczymy. Zapraszamy też naszych patronów. Jeżeli mają Państwo jakieś auto do sprzedania, są naszymi patronami od minimum pół roku. Z przyjemnością pokażemy Wasze auto w naszym programie. I przechodzimy do sprawdzenia auta używanego. Czyli przechodzimy do Peugeota pięćset osiem drugiej ostatniej generacji, nieprodukowanej od maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy to model ten oficjalnie przestano składać i nie wyznaczono następcy. Po prostu odpuszczono segment, który nie jest już tym, czym był dziesięć, dwadzieścia albo trzydzieści pięć lat temu. A to właśnie w pierwszej dekadzie lat dziewięćdziesiątych rozpoczęła się piękna kariera modelu Peugeot czterysta pięć w naszym kraju. Byliśmy wtedy do cna przesiąknięci stereotypami, że francuskie to może wygodne, ale awaryjne i kapryśne. Japońskie auta cieszyły się renomą, niemieckie również, a francuskie i włoskie były wyraźnie mniej pożądane, ale dzięki temu dużo łatwiej i dużo taniej można było kupić niezłą czterysta pięć niż Passata.
Auto debiutowało w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym i zwracało uwagę naprawdę ładnie narysowaną sylwetką, bardzo nowoczesną, zwłaszcza na tle modelu pięćset pięć, który był trochę większy, ale choć produkowano go od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, to pachniał jeszcze latami sześćdziesiątymi. czterysta pięć produkowano lub składano w kilkunastu miejscach na świecie. Od Iranu, tam produkcję zakończono w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, przez Zimbabwe, aż po Polskę. Kilka tysięcy egzemplarzy zmontowano w Lublinie. I ciekawostka, ten Peugeot dostępny był również w Stanach i to w dwóch wersjach z silnikiem diesla jeden dziewięć albo w odmianie M I szesnaście, o której zaraz wspomnę. Choć akurat tam, czyli w Stanach, auto nie cieszyło się jakąś spektakularną popularnością. Tak naprawdę to był ostatni dostępny w Stanach Peugeot. Na tym modelu firma zakończyła działalność na tym rynku, ale na pozostałych był to hit. Ponad dwa i pół miliona egzemplarzy wyprodukowano i część z nich jeździ do tej pory, choć niekoniecznie w Polsce. Francuskie auta z trudem przeskakują do kategorii Youngtimer. To nie Mercedesy czy B M W. Zresztą większość tych aut miała pod maską albo mały silnik benzynowy jeden cztery siedemdziesiąt pięć koni, jeden sześć dziewięćdziesiąt, albo diesla jeden dziewięć wolno ssącego siedemdziesiąt koni, z turbo koni było dziewięćdziesiąt. Faza druga od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku dostępna była z dieslem jeden osiem z turbo, silnikiem zdecydowanie nowocześniejszym, zwinniejszym, ale była też wersja usportowiona, powiedzmy, oznaczona jako M I szesnaście albo T szesnaście. Silnik jeden dziewięć i w zależności od rocznika i kraju przeznaczenia sto sześćdziesiąt albo sto pięćdziesiąt koni. To auto było też dostępne z napędem na cztery koła, jak zresztą sporo francuskich konstrukcji z tamtych lat. Citroen B X, zresztą blisko z Peugeotem czterysta pięć spokrewniony, mógł mieć napęd. Renault dwadzieścia jeden również. Ale to Peugeot z nich wszystkich najlepiej, najbardziej elegancko i nowocześnie wyglądał. Topowa odmiana T szesnaście to dwulitrowy silnik benzynowy z turbo, dwieście albo dwieście dwadzieścia koni. I to prawie sześćdziesiąt tysięcy marek kosztowało. Niewiele dokładając, można było kupić sześciocylindrowego Mercedesa klasy S, więc odmiana T szesnaście to faktycznie biały kruk. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym do sprzedaży trafił Peugeot czterysta sześć. Auto przepięknie narysowane, w dodatku oprócz wersji sedan i kombi dostępne było zjawiskowe coupé, zaprojektowane przez biuro Pininfariny. Tu oprócz świetnego diesla dwa zero H D I, czyli pierwszej konstrukcji z wtryskiem bezpośrednim, w topowych odmianach był motor V sześć dwieście dziesięć koni. Było to auto szalenie popularne i to samo trzeba powiedzieć o modelu czterysta siedem. Produkcja od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące jedenastego roku. Choć jeśli mam być szczery, to wcześniejsze modele czterysta pięć i czterysta sześć na tle czy to francuskiej, a zwłaszcza niemieckiej konkurencji z segmentu D wypadały lepiej. I w Peugeocie zdawali sobie z tego sprawę. Gdy w dwa tysiące dziesiątym roku przyszła pora na kolejną generację, zdecydowano się na zmianę nomenklatury i trochę marketingowego mambo jumbo przy okazji, bo kolejna generacja nosiła nazwę pięćset osiem. Piątka z przodu miała dawać klientom wrażenie czegoś więcej, czegoś lepszego.
Tłumaczono wręcz, że to zerwanie z czwórką wynika z faktu, że nowy model jest oczko wyżej, jeśli chodzi o segment, bliżej produkowanego do dwa tysiące dziesiątego roku modelu sześćset siedem, który był autem prawie pięciometrowym i była to, tak samo jak i wcześniej produkowana sześćset pięć, chyba jedyna popularna alternatywa dla niemieckiego premium w postaci B M W pięć, Mercedesa E czy Audi A sześć. Pierwsza pięćset osiem faktycznie była autem nieco dłuższym od wcześniejszej czterysta siedem, była też bardziej obszerna w kabinie, lepiej zaprojektowana, bardziej proporcjonalna i w pewnym stopniu schrzaniona, bo o ile silniki diesla naprawdę dobre dwa zero H D I łączono ze skrzynią manualną lub sześciobiegową skrzynią automatyczną, japońskim Aisinem, tak podstawowa wersja otwierająca cennik wcale nie taka tania, bo Francuzi dopisali z dziesięć tysięcy za tą piątkę zamiast czwórki, oferowana była z silnikiem jeden sześć sto dwadzieścia koni, za słabym, awaryjnym, tak jak mocniejsze jeden sześć T H P. A co najgorsze, auto można było kupić wyłącznie ze skrzynią zautomatyzowaną, co nie każdemu odpowiadało. dziesięć lat temu, siedem lat temu oglądaliśmy tego mnóstwo. Najwięcej z dwa zero H D I pod maską, ale też sporo hybryd w wersji R X H. Jak głosi legenda, osobno ręcznie składanych, ale faktycznie to było auto, które jeśli chodzi o jakość montażu naprawdę nie miało się czego wstydzić. Hybryda była nietypowa, bo składała się z diesla dwa zero oraz małego silnika elektrycznego na osi z tyłu. Do tego skrzynia zautomatyzowana, ale o dziwo ten zestaw naprawdę fajnie sobie radził i było to o dziwo lepiej zestrojone niż późniejsze hybrydy oparte o benzynowy silnik jeden sześć i skrzynię hydrokinetyczną. I jeździło się tym trochę jak Toyotą, to znaczy auto ładowało się w trakcie hamowania, a w pełni naładowany akumulator pozwalał przejechać do dwóch kilometrów na samym prądzie. I to był w pewnym sensie eksperyment, ale to jeździło i nie słyszeliśmy, by zbyt często się psuło. I przechodzimy do dzisiejszego bohatera, czyli drugiej, ostatniej generacji Peugeota pięćset osiem. Premiera rok dwa tysiące osiemnasty, ale jeśli dobrze pamiętam, to na początku był problem z dostępnością i chwila minęła, dłuższa chwila, zanim auto zaczęło się na polskich drogach pojawiać. Choć w skromnych ilościach, bo to był bardzo drogi samochód, a Peugeot doszedł te siedem lat temu do wniosku, że chce wrócić do korzeni i chce być francuskim Mercedesem i klasą premium. Tego planu chyba nie udało się zrealizować. Najtańsza odmiana z benzyną jeden sześć o mocy sto osiemdziesiąt koni kosztowała ponad sto trzydzieści tysięcy złotych w dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym roku. Mocniejsza dwieście dwadzieścia pięć koni, prawie sto osiemdziesiąt tysięcy i to był już poziom Volkswagena Arteona, wybieranego poza Francją chyba z dziesięć razy częściej. B M W serii trzy można było taniej kupić. A w Peugeocie nawet za dopłatą nie było napędu na cztery koła. Była za to naprawdę ciekawie zaprojektowana karoseria. To bardzo ładne auto, zarówno w wersji pięciodrzwiowej, to już nie był sedan, jak i kombi. Drzwi bez ramek, dość ekstrawaganckie, wymagające przyzwyczajenia wnętrze, nagłośnienie renomowanej firmy Focal w droższych wersjach. To był bardzo postarany samochód, ale źle go wyceniono oraz zapomniano o odpowiedniej dla premium palecie silników. jeden dwa PureTech, okej, w Superbie było jeden cztery albo jeden pięć, w Mondeo jeden zero przez moment, trzy cylindry, Ale tu to wyraźniej zgrzytało. Silniki jeden sześć sto osiemdziesiąt i dwieście dwadzieścia pięć koni już lepiej. W dodatku silnik ten z wcześniejszą konstrukcją tej samej pojemności nie ma już wiele wspólnego. To się już tak bardzo nie psuje jak ten motor sprzed piętnastu lat. Diesle to przede wszystkim silnik jeden pięć sto trzydzieści koni. Pokończyły się gwarancje i coraz więcej złego o nim słychać. Na szczęście jest też motor o pojemności dwa zero sto sześćdziesiąt albo sto siedemdziesiąt koni. Była też hybryda jeden sześć dwieście dwadzieścia pięć koni. Do wyboru skrzynia manualna, ośmiobiegowy, naprawdę fajny automat Aisina. No i przejdźmy do dzisiejszego sprawdzenia. Oto nasz egzemplarz. Jest z dwa tysiące dwudziestego roku, pod maską dwa zero diesel automat, sprzedający to sieciówka, z którą kiedyś mieliśmy na pieńku, ale cena jest niezła, to pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych, czyli jakaś trzecia część tego, ile ten egzemplarz jak był nowy i był premium kosztował w tym dwa tysiące dwudziestym roku. Generuję raport autoDNA, aby dowiedzieć się czegoś więcej. Auto jest od mniej więcej roku w naszym kraju, import Dania, z czego ostatnie sześć miesięcy to postój w komisie. Szkód brak. Mamy duński przebieg, wszystko się zgadza, więc jedziemy. Pierwsze wrażenie? No pogoda jest jaka jest, więc jeszcze nie wiemy, ale auto było zimne, zapaliło sprawnie. Szyba czołowa była wymieniana, jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale to oryginalna szyba, nie zamiennik. Jest sporo odprysków po kamykach, kilka drobnych rys, chyba od odśnieżania łopatą, drobne otarcie na zderzaku i wyłazi korozja z progu, z przodu. I to i z lewej, i z prawej strony. I ktoś to próbował zamaskować, ale odlazło. Dziwne, ale w autach z Danii się zdarza, zwłaszcza jeśli auto jeździło w okolicach nadmorskich, których jest tam sporo. Pomiary. Auto jest ocynkowane, maska i błotniki z przodu są aluminiowe i na całym aucie mamy równą fabryczną warstwę lakieru. Brak tutaj śladów ingerencji czy to blacharza, czy lakiernika. Opony są nowe, tarcze z tyłu niedługo do wymiany, z przodu też niedługo. Szyba od strony pasażera z przodu wymaga regulacji, ona się powinna opuścić, ale chyba od mrozu się to trochę zablokowało i przesunęło. I teraz trudno się te drzwi otwierają. Na podłokietniku ślad po łokciu. Fotel niespecjalnie to widać na zdjęciach, ale jest trochę wysiedziany, tak jakby naprawdę ciężka osoba tym autem jeździła. No i szyba czołowa jest ponownie do wymiany, jest pęknięta. Reszta bez zastrzeżeń. Auto jest bezwypadkowe, bezszkodowe, pirotechnika oryginalna, punkty mocowań błotników, drzwi, klapy fabryczne, nieruszane. Więc przejdźmy do komory silnika. Widoczne jest duże zapocenie przy pompie wysokiego ciśnienia. Od spodu jest sucho, choć korozji na elementach przykręcanych jest sporo. Silnik nie pracuje tak jak powinien, delikatnie falują obroty, jest głośniej niż być powinno i są wyczuwalne wibracje. To jest do dalszej weryfikacji w warunkach warsztatowych, ale to na dziewięćdziesiąt procent wtryski, choć diagnostyka komputerowa nie wykazała nieprawidłowych korekt. Błędów jest za to mnóstwo. Część związana ze słabym akumulatorem albo długim postojem, ale ten z ciśnieniem paliwa jest niepokojący, tak samo jak przegrzanie silnika elektrycznego wspomagania kierownicy.
Trzeba przy tym samochodzie trochę posiedzieć, żeby wyprowadzić go na prostą i okazuje się, że osoba, która wysłała nas na inspekcję tego egzemplarza, chyba na ten samochód się zdecydowała albo zdecyduje. Trzeba tutaj pewnych inwestycji, ale jest to dość dobry punkt wyjścia, na pewno bezwypadkowy i bezkolizyjny. To wszystko na dziś, kłaniam się pięknie i zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika, który będzie już jutro, czyli w poniedziałek. Do zobaczenia. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.